Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w tym nowym roku. Witam Was pierwszego stycznia w niedzielę na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dzisiaj w Ewangelii według świętego Łukasza czytamy o tym, że do Jezusa przychodzą, do małego Jezuska przychodzą pasterze i informują Maryję i Józefa, co na temat dziecięcia słyszeli. Mamy dalej obraz Maryi, która jest zasłuchana w to, co mówią o jej synu pasterze. I w końcu mamy ósmy dzień, w którym to Jezusowi zostaje nadane imię. I kochani, myślę, że taką piękną wskazówką na ten nowy rok, takim postanowieniem może być Matka Najświętsza. Matka Najświętsza, która jest zasłuchana, która słucha tego, co mówią o jej synu. I to też również dla nas taka wskazówka może na ten nowy rok. Nikt z nas nie wie, jaki on będzie. Jedni straszą, że będzie trudny, drudzy mówią, że będzie taki jak poprzedni, a jeszcze inni, że będzie nie wiadomo jaki. Ale może niech jednym z postanowień na ten nowy rok będzie dla nas wzór Maryi. Zasłuchanie w Słowo Boże. Zasłuchanie w naukę Jezusa Chrystusa. Ale też oczywiście jak mały Jezusek tuli się do piersi swojej mamy, Maryi, tak niech każdy z nas i z radościami, i smutkami, i z tym wszystkim, co go w życiu spotyka, przychodzi i tuli się do Matki Najświętszej. Zatem, kochani, ja tego właśnie pragnę Wam życzyć, abyście w tym nowym, rozpoczętym już roku słuchali Słowa Bożego, zasłuchali się w naukę Chrystusa, ale też abyście w swoich dniach codziennych spraw przytulali się do Maryi, tak jak czyni to sam Pan Jezus. Tego pragnę Wam i sobie w tym nowym roku życzyć. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego, noworocznego pierwszego dnia, pierwszej niedzieli. Z Panem Bogiem.